I dotarliśmy w góry, a dokładnie nad jezioro Bled. Dzisiaj robimy sobie rundkę wokół jeziora, która ma dokładnie tyle kilometrów. A jutro idziemy znacznie wyżej, gdzieś tam. Także myślę, że będzie ciekawy odcinek. Lecimy!
Ten kościół na wysepce na pewno kojarzycie ze wszystkich widokówek czy blogów o Słowenii. Blejski Otok to jeden z najbardziej charakterystycznych punktów na mapie turystycznej tego kraju. Można się tam dostać za pomocą tradycyjnej łódki zwanej pletna za około 15 euro. Wokół jeziora jest zorganizowana piękna trasa spacerowa, pozwalająca podziwiać wysepkę z każdej strony. Woda w lato osiąga nawet 25 stopni, co jest chętnie wykorzystywane. Kąpiel i sporty wodne są tu dozwolone.
Bled słynie z takich właśnie kremówek i wzięliśmy sobie jedną na spróbowanko. Zobaczymy, czy są dobre. Podobno bardzo.
Think I might be over my troubles since you came around. Oh, something struck me. Oh, lately I've been caught up in my mind. Oh, it's not.
Zaoszczędziłam wam widoku jedzenia tej kremówki, ale naprawdę była przepyszna i to było chyba jedno z najlepszych ciast, jakie jadłam, naprawdę. Mimo że spodziewałam się raczej tego, że tak nie będzie. Bardzo polecam kremówki nad Bledem. My byliśmy w piekarni, która nazywała się Zima, tak wygląda. I tu właśnie podają bardzo dobre kremówki.